Witaj na moim kanale. Dziś przyjrzymy się typowym usterkom i awariom w Audi A sześć C siedem. Model ten cieszy się dużą popularnością na rynku aut używanych, oferując komfort, nowoczesne technologie i szeroką gamę silnikową. Niestety, jak każde auto, nie jest wolne od problemów. W tym materiale przeanalizujemy najczęstsze bolączki tego modelu i podpowiemy, na co zwrócić uwagę przed zakupem oraz w trakcie eksploatacji. Model ten oferował szeroką gamę silników, zarówno benzynowych, jak i turbo diesel, z których każdy miał swoje mocne strony i typowe usterki. Jeśli zastanawiasz się, który silnik wybrać lub jakie są ich najczęstsze problemy, ten materiał dostarczy Ci wszystkich kluczowych informacji. Silniki benzynowe dostępne w Audi to zarówno mniejsze jednostki o pojemności dwóch litrów, jak i większe silniki sześciocylindrowe. Podstawowy dwulitrowy silnik benzynowy z turbodoładowaniem oferuje przyzwoite osiągi i rozsądne spalanie. Jednak może mieć problemy z osadzaniem nagaru na zaworach dolotowych, co prowadzi do utraty mocy i nierównej pracy silnika. W niektórych egzemplarzach zdarzają się także wycieki oleju z uszczelek i pokrywy zaworów. Większe jednostki sześciocylindrowe zapewniają lepszą kulturę pracy i wysoką elastyczność, ale wymagają regularnej i kosztownej obsługi. Ich największym problemem jest zużycie łańcucha rozrządu oraz awarie cewek zapłonowych, które mogą powodować szarpanie i nierówną pracę silnika. Jeśli chodzi o silniki turbo diesel, najpopularniejsze jednostki to warianty o pojemności dwóch litrów oraz trzech litry. Dwulitrowy turbo diesel jest oszczędny i zapewnia dobrą dynamikę, ale może mieć problemy z układem wtryskowym. Wtryskiwacze są podatne na zapchanie lub uszkodzenie, co prowadzi do nierównej pracy silnika, spadku mocy i wzrostu spalania. Innym typowym problemem jest zapychanie się filtra cząstek stałych, szczególnie jeśli auto było użytkowane głównie na krótkich trasach. Warto również zwrócić uwagę na zawór recyrkulacji spalin, który z czasem może ulec zanieczyszczeniu, prowadząc do utraty mocy i problemów z przyspieszaniem. Większa jednostka o pojemności trzech litrów to jeden z najbardziej polecanych silników w Audi. Zapewnia dobrą dynamikę, wysoką kulturę pracy i relatywnie niskie spalanie jak na swoją pojemność. Jednak i tutaj mogą wystąpić problemy, zwłaszcza ze zużyciem układu rozrządu, który jest napędzany łańcuchem. Wraz ze wzrostem przebiegu może dojść do rozciągnięcia łańcucha, co w skrajnych przypadkach prowadzi do kosztownych napraw. Dodatkowo w modelach z większym przebiegiem mogą pojawić się wycieki oleju oraz awarie turbosprężarki. Wybór odpowiedniego silnika w Audi zależy od oczekiwań użytkownika. Jeśli zależy Ci na oszczędności paliwa i niższych kosztach eksploatacji, dwulitrowy turbo diesel może być dobrym wyborem pod warunkiem regularnej kontroli układu wtryskowego i filtra cząstek stałych.
Jeśli natomiast szukasz większej mocy i komfortu jazdy, silnik o pojemności trzech litrów będzie najlepszą opcją, choć wymaga większej troski o układ rozrządu i turbosprężarkę. Wersje benzynowe sprawdzą się w przypadku osób, które jeżdżą głównie na krótkich dystansach i nie chcą martwić się problemami z filtrami cząstek stałych czy układem recyrkulacji spalin. Model ten oferuje szeroką gamę jednostek napędowych, z których każda ma swoje zalety i potencjalne problemy. Kluczowe dla długiej i bezawaryjnej eksploatacji jest regularne serwisowanie, stosowanie odpowiedniego oleju silnikowego oraz szybka reakcja na pierwsze symptomy awarii. Przed zakupem warto dokładnie sprawdzić stan techniczny silnika oraz historię serwisową pojazdu, aby uniknąć kosztownych napraw. Przejdźmy teraz do zawieszenia Audi. Model ten słynie z komfortowej jazdy i precyzyjnego prowadzenia, ale skomplikowana konstrukcja układu zawieszenia może generować koszty eksploatacyjne. Audi wykorzystuje wielowahaczowe zawieszenie przednie, które zapewnia świetną stabilność i precyzję prowadzenia. Niestety, jego skomplikowana konstrukcja sprawia, że poszczególne elementy są podatne na zużycie. Najczęstszymi problemami są wybite sworznie i tuleje wahaczy, które objawiają się stukami oraz luzami na kierownicy. Objawy te nasilają się szczególnie podczas jazdy, po nierównościach i przy pokonywaniu zakrętów. Warto pamiętać, że wymiana pojedynczego wahacza może nie wystarczyć, a w wielu przypadkach konieczna jest wymiana całego kompletu, co wiąże się z wyższymi kosztami. Zawieszenie tylne w tym modelu również opiera się na wielowahaczowej konstrukcji, co zapewnia komfortową jazdę, ale podobnie jak z przodu, elementy są podatne na zużycie. W egzemplarzach z dużym przebiegiem mogą pojawiać się luzy na tulejach i łożyskach, prowadzące do pogorszenia prowadzenia i nieprecyzyjnego zachowania auta na drodze. Objawia się to także nierównomiernym zużyciem opon i nieprawidłową geometrią kół. W wersjach wyposażonych w zawieszenie pneumatyczne największym problemem jest zużycie miechów powietrznych. Ich uszkodzenie może prowadzić do opadania jednej strony pojazdu, nierównego poziomu nadwozia lub całkowitego zaniku działania zawieszenia. Nieszczelności w układzie pneumatycznym mogą także skutkować intensywną pracą kompresora, co z czasem prowadzi do jego awarii. Naprawa zawieszenia pneumatycznego jest kosztowna, dlatego ważna jest regularna kontrola i szybka reakcja na pierwsze objawy problemów. W modelach z adaptacyjnym układem amortyzatorów zdarzają się awarie czujników oraz wycieki oleju z amortyzatorów, co prowadzi do nierównego tłumienia i zmniejszenia komfortu jazdy. Warto regularnie sprawdzać stan tych elementów, aby uniknąć konieczności kosztownej wymiany całego systemu. Zawieszenie w Audi to jeden z jego najmocniejszych atutów, ale wymaga regularnej kontroli i dbałości o stan techniczny.
Regularna wymiana zużytych elementów, odpowiednia geometria kół oraz unikanie jazdy po dużych nierównościach mogą znacznie wydłużyć jego żywotność i pozwolić cieszyć się komfortem jazdy przez długie lata. Przejdźmy teraz do tematu elektroniki w Audi. Model ten oferuje zaawansowane technologie, które podnoszą komfort i bezpieczeństwo jazdy, ale niestety nie są wolne od usterek. Jednym z najczęstszych problemów w tym modelu są usterki systemu multimedialnego M M I. Może dochodzić do zawieszania się ekranu, braku reakcji na polecenia lub całkowitego wyłączenia systemu. Często problem wynika z awarii modułu M M I, uszkodzenia przewodów lub problemów z oprogramowaniem. W niektórych przypadkach pomaga aktualizacja oprogramowania, ale zdarza się, że konieczna jest wymiana całego modułu, co może być kosztowną naprawą. Częstym problemem są także usterki elektrycznie sterowanych foteli, szyb i lusterek. Mechanizmy odpowiedzialne za ich działanie z czasem mogą ulec zużyciu, a silniczki mogą przestać działać lub działać nierówno. W skrajnych przypadkach uszkodzone przewody w przelotkach drzwi powodują brak komunikacji i konieczność ich wymiany. Kolejnym newralgicznym punktem w tym modelu jest układ klimatyzacji i wentylacji. Czujniki temperatury wewnętrznej mogą przestać działać prawidłowo, co skutkuje problemami z regulacją temperatury w kabinie. Awarii może ulec także kompresor klimatyzacji lub układ sterowania nawiewami, co powoduje nierównomierne rozprowadzanie powietrza po wnętrzu pojazdu. Model ten jest również wyposażony w liczne systemy wspomagające kierowcę, takie jak adaptacyjny tempomat, system ostrzegania przed kolizją czy kamera cofania. W niektórych egzemplarzach zdarzają się błędy w ich działaniu, które mogą wynikać z zabrudzenia lub uszkodzenia czujników. Najczęściej problemem jest nieprawidłowa kalibracja lub awaria modułów sterujących, co może prowadzić do błędnych wskazań i wyświetlania komunikatów o błędach na desce rozdzielczej. Nie można zapominać także o systemie oświetlenia. Reflektory ksenonowe i matrycowe mogą po pewnym czasie tracić jasność lub przestawać działać. Problemem bywają uszkodzone przetwornice, które odpowiadają za prawidłowe działanie świateł. W autach z długim przebiegiem zdarzają się także usterki modułów sterujących światłami, co może prowadzić do niestabilnej pracy reflektorów czy problemów z automatycznym przełączaniem świateł drogowych. Pod względem elektroniki Audi jest bardzo zaawansowane, ale niestety oznacza to także większą podatność na awarie. Regularna konserwacja, dbanie o aktualizację oprogramowania oraz szybka reakcja na pierwsze oznaki problemów mogą znacząco zmniejszyć ryzyko kosztownych napraw i pozwolić cieszyć się pełną funkcjonalnością pojazdu.
Warto poruszyć temat utraty wartości tego modelu i sprawdzimy, jak wypada na tle konkurencji. Audi od lat jest marką kojarzoną z prestiżem i solidnością, ale czy przekłada się to na stabilność cen na rynku aut używanych? Przyjrzyjmy się bliżej. Model ten cieszy się dużą popularnością, co sprawia, że na rynku wtórnym nie brakuje ofert sprzedaży. W pierwszych latach po wyjeździe z salonu traci na wartości w sposób typowy dla aut klasy premium, stosunkowo szybko w porównaniu do tańszych marek, ale nie tak drastycznie jak niektóre modele luksusowe. Kluczowym czynnikiem wpływającym na wartość tego modelu jest jego specyfikacja. Najlepiej utrzymują cenę wersje z dobrze dobranym silnikiem i bogatym wyposażeniem. Egzemplarze z podstawowymi jednostkami napędowymi oraz skromnym wnętrzem tracą na wartości szybciej, ponieważ na rynku wtórnym większym zainteresowaniem cieszą się wersje o lepszych osiągach i bardziej prestiżowym wyglądzie. Kolejnym ważnym aspektem jest stan techniczny. Modele z pełną historią serwisową, zadbane i regularnie serwisowane w autoryzowanych punktach mogą utrzymać swoją wartość lepiej niż te, które były zaniedbane lub użytkowane w trudnych warunkach. Warto również pamiętać, że egzemplarze z wysokimi przebiegami tracą na wartości bardziej niż ich odpowiedniki z mniejszą ilością przejechanych kilometrów, zwłaszcza jeśli dotyczą to wersji z automatycznymi skrzyniami biegów czy zaawansowanymi systemami zawieszenia. Na tle konkurencji model ten wypada całkiem dobrze. W porównaniu do podobnych modeli innych marek premium, jego utrata wartości jest porównywalna do B M W oraz Mercedesa, ale nieco mniejsza niż w przypadku niektórych aut z segmentu popularnych marek. Co ciekawe, modele z napędem Quattro oraz te z mocniejszymi silnikami często zachowują swoją wartość lepiej, ponieważ są bardziej poszukiwane przez entuzjastów marki i kierowców ceniących pewność prowadzenia. Model ten to solidna propozycja, jeśli chodzi o wartość rezydualną. Mimo typowej dla aut klasy premium utraty wartości w pierwszych latach, dobrze wyposażone i zadbane egzemplarze mogą długo cieszyć się stabilną pozycją na rynku wtórnym. Wybierając odpowiednią wersję silnikową i dbając o regularne serwisowanie, można zminimalizować straty przy ewentualnej odsprzedaży. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj kanał i sprawdź inne poradniki, które pomogą Ci uniknąć problemów na drodze. Pamiętaj, każdy Twój like i komentarz zwiększa zasięgi, dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję. Miłego dnia i do zobaczenia.